Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Po pewnej przerwie wracam z filmem o zdobyczach. No naprawdę musiałam się pochwalić. Dostałam w ciągu ostatniego tygodnia kilka kilogramów flakonów. Ja nie wiem, czy nawet nie 10. Więc czym prędzej chwalę się, bo jest czym. A zaczynam od wysokich tonów. Kochani, Angelique Lilas marki Guerlain, linia Aqua Allegoria. Genialna linia Aqua Allegoria zrobiona, wymyślona czy wprowadzona na rynek na nowy wiek. No i to jest dzięgiel plus lilak, czyli bez. I muszę powiedzieć, że coraz bardziej cenię Jeana Paula Guerlaina jako twórcę perfum, bo on jest kreatorem jeszcze tego zapachu, jako twórcę perfum w okolicach czegoś jednonutowego. Kiedy się wącha te perfumy, one nie są takie tak jednoznacznie uwodzicielskie jak mandarynka i bazylia, ale to pobrzmiewa nuta, moim zdaniem, tych perfum też z tej linii o nazwie Ylang Vanille. Też świetna linia. Bardzo, bardzo dziękuję Kasi. No, rewelacyjny prezent. Wszystko się przyda. Nuty. Rok 2007 wykreowany. Jaśmin, pomarańcza, różowy pieprz. Środek Ylang Ylang, Angelique, Bez. Tło, cedr, heliotrop. Idziemy dalej. Zapach, który jeszcze nie gościł u mnie tutaj na ekranie, ani nawet na blogu, nigdzie. Cacharel Pour L'Homme, albo L'Homme po prostu, nie, Pour L'Homme, czyli dla mężczyzny. Wielki klasyk, świetne perfumy. Nie miałam zbyt wielu okazji, żeby się nimi delektować, ale znam zapach i zwróćcie uwagę, że Cacharel ma niewiele męskich perfum w swojej ofercie, ale to jest naprawdę coś wielkiego i ważnego. Trzeba podkreślić, że jest to zapach z 1981 roku. Kreator, czyli nos, Gérard Goupy, taka pisownia. Mam nadzieję, że nie zrobiłam jakiejś literówki, bo nie spotkałam się z tym nazwiskiem wcześniej. Kompozycja z rodziny drzewno-korzennych. I tak, zapach zaczyna się gałka muszkatołowa, lawenda, szałwia, czyli to, co lubię w perfumach męskich bardzo, plus jeszcze bergamota. I nuta środkowa, cyklamen, goździk, jaśmin, ylang ylang, co ciekawe w męskich perfumach, konwalia, geranium, no bogactwo, coś bardzo, bardzo nieoczywistego. No i ta baza zapachowa to jest świerk, piżmo, ambra, cedr, wetiver, sandał, mech dębowy. No, wszystko co najlepsze. Następny flakonik. To są perfumy, o których zrobiłam osobny film, więc już nie będę się zatrzymywała. J'adore!
Piękne perfumy, ważne perfumy, po prostu odsyłam do filmu. Light Blue Dolce Gabbana. No o tych perfumach nie zrobiłam filmu, więc zatrzymam się nad nimi. 2001 rok, Olivier Cresp, czyli ten sam kreator, który wymyślił Angela. Ewolucja zapachu jabłko, cedr, dzwoneczek, cytryna. I myślę, że ta nuta głowy nadaje charakter zapachowi i definiuje go już później przez cały czas trwania. Właśnie jabłko, cedr i cytryna. Następnie róża, bambus, jaśmin i nuta bazy, ambra, piżmo, cedr po raz kolejny się pojawia, czyli ten cedr. Jak wszyscy mówią, najlepsze perfumy na lato. Chanel numer 5 Eau Première, więc mam nadzieję, że mnie rozumiecie, że muszę się chwalić. Całkiem sporo soczku i myślę, że może zrobię to porównanie tej Eau Première, właśnie tej z tą późniejszą. No świetne perfumy. Takie uniwersalne, takie współczesne jednocześnie, nienudne. Eau Première. 2007 rok, Jacques Polge, który już w tej chwili jest na emeryturze, zastąpił go syn. Kwiatowo-aldehydowe perfumy, to taka miała być interpretacja piątki na nowo. Więc muszą tu być aldehydy i są. Nuta głowy. Neroli, ylang ylang, aldehydy, następnie nuta serca, róża, jaśmin, no to oczywiste dla piątki. I tło wetiwer, sandałowiec, wanilia. Będą testy na pewno. Na zimne dni, na ciepłe dni, no świetna propozycja. No i kolejna niesamowita rzecz, kochani, to może od razu pokażę. Kartonik, tak się otwierający. Mam nadzieję, że nie wypadnie. O, to może pokażę z bliska. Rose Absolue, Le Parfum, Secret des Sens, czyli ta linia słynna. Ach, a to jest taka osłonka, to teraz Wam pokażę. Czyli ta słynna linia od Yves Rochera. No, słuchajcie, bardzo ciemny ten soczek. Nie wiem, jeśli mieliście te perfumy i je znacie, to powiedzcie, czy ten soczek ma taki być ciemny. No tak wygląda, to jest taka różowa. Ta zatyczka, ona wygląda na srebrną, ale musicie mi uwierzyć, że jest różowa. Delikatne różowe złoto, różowe srebro może. No świetnie się te perfumy nosiło. No ja jestem wielkim fanem tej linii. Początek cytryna, potem róża i następnie jako nuta bazy paczula, cedr, bób tonka. Ach, no jeszcze raz się pochwalę tym flakonikiem. Tak ładnie, no jak na perfumy przystało. Ładnie zapakowane w taki kartonik. Widać, że ktoś go trzymał i nie wyrzucił, zostawił nawet tą osłonkę. Ach, świetna rzecz. Tu jest taka szufladka do wyciągania.
I co ciekawe, jest tu całkiem, nie zauważyłam tego, jest tu w kilku językach opis tych perfum. Spróbujcie sobie zatrzymać kadr, może co sobie poczytacie. Niemiecki, francuski, angielski oczywiście, nie wiem czy włoski, czy hiszpański, nie będę teraz się zagłębiać, bo po prostu nie dowidzę. I taka kolejna rzecz, nawet nie wiedziałam o istnieniu tych perfum. To jest zapewne tester albo flakonik bez korka Burberry Touch for Women. Tak naprawdę nazywają się Tender Touch. Znałam tą wersję podstawową, 2003 rok, Michel Girard, nos, który pozaplatał nutki, ewolucja zapachu, pomarańcza, zielona mandarynka, róża, fiołek, liczi. Następnie piwonia, jaśmin fałszywy, mam taką informację chyba z Fragrantiki, frezja, jaśmin i tło irys, sandał, ambra, piżmo. Unikat. No i kolejna rzecz naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Taki flakonik. Pytanie do Was skierowane. Kto wiedział w ogóle o istnieniu takiej marki? Kto wie, jak to wymawiać? No taki, no, zabawny produkt. Oilily Flowers. Jest bodajże kilkuperfumowa ta linia z takim serduszkiem, trochę taka, no, trochę taka infantylna, ale w sposób bardzo wyrafinowany, myślę. Ten infantylizm przeprowadzony, a zapach? A taki trochę ambitniejszy. Zaraz sobie tu naniosę na rękę i spróbuję Wam coś o nim opowiedzieć, a jeszcze przy okazji pokażę koreczek. No wiosenny, ale ładny zapach. Dość nieoczywisty. Nie jest to prosty kompocik jednonutowy. Nie, nie, zdecydowanie nuty kwiatowe. Flakonik i nazwa nie kłamie. Tu są takie motywy kwiatowe, więc popatrzcie sobie. Takie na wiosnę, na przywołanie wiosny. Zawierają coś bardziej ambitnego, ale zaraz zajrzymy do nut. Początek mandarynka, cytryna, więc nuta głowy dość ambitna. Następnie cyklamen, melon, śliwka, jabłko, malina, jaśmin. I tło, sandał. No tak, ja jestem nieodporna na sandał. Sandał i mech dębowy i wetiwer. Całkiem przyzwoite perfumy, słuchajcie, 2006 rok. Świetny prezent, bardzo, bardzo dziękuję. Dokształcam się nieustannie dzięki Wam. I kolejna rzecz, jak zrozumiałam, też niedostępna na naszym rynku. Eternity, taki dość nieduży flakonik, więc może pokażę Wam z bliska. Eternity Rose Blush, 2002 rok. Początek zapachu, morela gruszka. No jak morela to Też jestem na tak, ale powiem szczerze, ten Oily Lee tak tutaj dominuje, że a może sobie naniosę, bo coś tam tego soczku zostało. Oj, nawet sporo. Bo bardzo lubię morelę w nucie głowy. Ostatnio to taka moja ulubiona nuta. Morela gruszka, następnie róża, wodna lilia. Aha, ta wodna lilia to jest taka nuta, za którą z kolei ja nie do końca przepadam. I frezja. No i nuta bazy, sandał, ambra, piżmo. No musiałabym poczekać, jak się rozwinie. Nie jest wykluczone, że zapach się troszeczkę zważył, bo wydaje się taki dość trudny w odbiorze, taki no jakby rozwarstwiający się, jeśli chodzi o nuty. A być może po prostu to jest znak, że to są perfumy trochę trudniejsze w odbiorze, nieco ambitniejsze. 2002 rok. No i kolejny prezent, jaki dostałam, wielki flakon marki Gres. Uniseksowe perfumy. No zobaczcie, sam flakon zaskakuje i myślę, że to nawet chyba nie jest do zdejmowania, bo jeśli się go zdejmie, to to wygląda tak, więc myślę, że po prostu używa się tych perfum w ten sposób, że trzeba palec przełożyć. Zrobię taki test przez ten otworek i pojawia się, co się pojawia, jakie nuty, już Wam mówię. Peace Unique nazwa, 2015 rok. To jest uniseksowa, drzewna kompozycja, bardzo piżmowa, z dominującą nutą zamszu, kadzidła i śliwki. Nazwa nie kłamie, rzeczywiście perfumy są unikalne, no jak mówię, nie tylko zapach, ale i sam flakon. Nuty: różowy pieprz, mandarynka, czarny pieprz, dzięgiel. Coś ten dzięgiel się ostatnio pojawia. Nie mówię, że w ogóle w perfumach, bo ostatnio gdzieś tu w moich perfumach, które dostaję. Jaśmin, śliwka, to jest nuta serca, artemizja, no i nuta bazy, piżmo, zamsz, kadzidło, paczula. Bardzo ciekawy zestaw, no ale to nie są perfumy, które się przymilają od pierwszego powąchania. Dla tych, którzy lubią ambitniejsze klimaty, pozycja do przewąchania, do przeanalizowania. No i kolejny ciekawy flakon, zaraz Wam pokażę. Dostałam tester, bo tu nawet jest napisane, że to jest tester perfum 212, ale jak zobaczycie, to tu jest ciemniejsze, tu jest jaśniejsze. To też od Kasi. Jakoś tak się ciekawie złożyło, że perfum, które Wam dzisiaj pokazuję, przysłały mi dwie Kasie. Także dziewczyny, <laughs> bardzo Wam dziękuję. To jest ta podstawowa wersja 212, a tu chyba po prostu ktoś dorzucił wersję sexy. Często byłam o tą wersję pytana i postanowiłam, korzystając z okazji, bo tu chyba troszeczkę tego soczku było, więc postanowiłam się zatrzymać nad tymi perfumami. One są z 2004 roku, bo wersja podstawowa jest świetnie znana. To jest jeden z pierwszych produktów na bazie syntetycznego piżma. Bardzo popularny, bardzo lubiany, z dużą ilością kwiatów. Ale wracając do tej wersji sexy, ona zaczyna się rzeczywiście zmysłowo i wydaje się, że to jest zupełnie nowa jakość, ale po godzinie przypomina się to DNA tej podstawowej wersji, co zapewne ucieszy miłośniczki tej wersji podstawowej.
a która pochodziła z roku 97. Ewolucja zapachu. Początek różowy pieprz, bergamota. No, różowy pieprz to jest taki pewniak w każdych perfumach. Obecnie gardenia, geranium, wata cukrowa, kwiaty róża, to jest nuta serca. No i jeszcze tło, piżmo, wanilia, sandał, paczula, karmel, fiołek. Bardzo podobał mi się ten zapach właśnie w tych początkowych fazach, a potem ta wersja, to podstawowe DNA już mi przeszkadzało, bo ja po prostu tej wersji podstawowej nie lubię. No i jeszcze jeden flakonik bardzo efektowny wizualnie. Marcjacobs Decadence, Eau Decadent, czyli woda bardzo dekadencka. A ja Wam powiem, że ona właśnie nie jest dekadencka. Ona właśnie w przeciwieństwie do tej podstawowej wersji jest ciekawsza. Na mnie nie działa tak migrenogennie jak ta wersja podstawowa. Można powiedzieć, że wersja taka bardziej figlarna, rześka. Tak, rześka też, zdecydowanie, ale może właściwszym słowem byłoby figlarna. Anne Buzantine, to jest kreatorka tych perfum. Ewolucja zapachu gruszka, czarna porzeczka, bluszcz. Być może ta gruszka z czarną porzeczką w nucie głowy daje ten efekt czegoś bardzo, bardzo przyjaznego. Następnie nuta serca, jaśmin, magnolia, konwalia, czyli taki klasyk. No i tło, ambra, malina. Jest ta nowa nuta Cashmere Wood. Obiecuję Wam, że się w końcu zainteresuję tymi nowymi nutami typu Ambroxan, bo już też brak tej wiedzy mi doskwiera. No i jeszcze kilka kartoników, bo słuchajcie, naprawdę kartoniki też się przydają. Pusty kartonik, ponieważ no ucieszył mnie niezwykle, ponieważ mam bardzo dużo flakonów po tych perfumach, więc będzie ładny komplecik. I jeszcze jeden, no nie wiem, co się stało, ludzie chyba odrzucili te perfumy teraz na wiosnę, bo to w kolejnej paczce dostałam taki sam kartonik, ale z flakonikiem, no nie, mniejszy, bo tam dostałam 30. Burberry Black, no być może już na nadchodzącą wiosnę nie bardzo. No i taki powiedzmy ostatnich sezonów hit, ważne perfumy, lubię je bardzo, też kartonik po prostu, także domyślam się, że może kiedyś uda się uzyskać flakonik. No i wtedy wszystko się ładnie połączy. To by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę i proszę o komentarze, jeśli któreś z tych perfum, które pokazałam, znacie i możecie coś powiedzieć, jak się sprawowały w noszeniu codziennym. Pa, pa!